Witajcie, miłośnicy prehistorii. Zabieram was w podróż do Meksyku sprzed milionów lat, gdzie w okresie kredy, około 73 milionów lat temu, królowały dinozaury. W stanie Coahuila, w formacji Cerro del Pueblo, odkryto Mexidracon longimanus, ornitomima przypominającego strusia z długimi, leniwcowatymi ramionami, który zjadał liście, pąki, a może i drobne zwierzęta. W okolicach dzisiejszego Leon w Guanajuato mogły żyć hadrozaury, jak Velafrons, których skamieniałości znaleziono w pobliskich formacjach kredowych. W rejonie Pachuca w Hidalgo mogły grasować ceratopsy takie jak Coahuila ceratops z imponującymi rogami i tarczą kostną. Puerto Vallarta w Jalisco, choć bliżej wybrzeża, mogło być domem dla mozazaurów, ogromnych morskich gadów, które polowały w ciepłych morzach. Niestety 66 milionów lat temu asteroida uderzyła w krater Chicxulub na Jukatanie, kończąc erę dinozaurów, w tym tych niesamowitych stworzeń. Chcecie więcej prehistorycznych tajemnic? Subskrybujcie i odkrywajcie z nami świat dinozaurów.